Panie no, daj pan nowe czołgi do wbijania, bo dycha w tydzień czeka. Moi drodzy, witam was serdecznie i dziś mam dla was drugą część zapowiedzi zmian, które mają wejść do World of Tanks w najbliższych latach. W tym materiale będziemy mieli szczególnie rozwinięcie tematów, które były poruszone ostatnio, czyli m.in. nowe gałęzie w 2021 roku, ale także kilka innych jak czarny rynek i nie tylko. Także zaczynamy i na dzień dobry informacja, że oczywiście w nowym roku wejdą włoskie czołgi ciężkie ze zmodyfikowaną funkcją automatycznego przodowania i ta mechanika oczywiście została już zapowiedziana, przetestowana, pokazywałem wam materiał, jak wygląda gra Rinoceronte. No i drugą linią oprócz włoskich ciężkich będą czechosłowackie czołgi ciężkie. Za chwilę dowiemy się o nich czegoś więcej, natomiast tutaj zobaczcie, nie podano żadnych terminów, ale możemy przypuszczać, że włoskie czołgi ciężkie to wejdą bardziej w pierwszym, drugim kwartale, natomiast czechosłowackie no to pewnie trzeci, czwarty, ponieważ to wszystko musi być rozbite na cały rok, prawda, aby nie było czegoś takiego, że przez pół roku nic się nie dzieje w grze. No o czechosłowackich czołgach to prawie nic jeszcze nie wiemy, także przypuszczam, że Włochy pierwszy, drugi kwartał, czechosłowackie trzeci, czwarty. Wydaje mi się, że się z tym będziecie ze mną zgadzać. Druga informacja bardzo istotna. Interfejs do nowej mechaniki włoskich ciężkich zostanie jeszcze odpowiednio dopracowany. Czyli wiadomo, że tutaj mogą być jeszcze zmiany. Ja powiem wam, że na przykład grając Rinoceronte nie do końca ten mechanizm był czytelnie przedstawiony. To znaczy, że grałem tym czołgiem, ale nie do końca było można zrozumieć, kiedy się opłaca strzelać, kiedy jeszcze poczekać, więc faktycznie to może jeszcze wymagać poprawek i takie były też opinie innych community kontrybutorów, którzy grali ze mną podczas specjalnej tury testowej. Kolejna informacja jest taka, że włoskie czołgi średnie nie dostaną funkcji automatycznego przodowania, które mają czołgi ciężkie. Którą mają czołgi ciężkie. To jest logiczne, wiadomo, że gdyby nawet medy to miały, no to byłyby jeszcze potężniejsze i też nie o to chodzi, aby wszystkie czołgi były identyczne. Wargaming chce po prostu każdą linię w pewnym stopniu urozmaicić, że ci mają to, ci mają tamto. Najbardziej żałuję w sumie, że w polskiej linii na przykład tylko dycha ma to turbo doładowanie, jakby dziewiątkę i ósemkę miały, to już w ogóle byłoby super, prawda? No też tak powinno być, że jednak więcej czołgów z linii może z tego korzystać, no ale może kiedyś to jeszcze zmienią. Zobaczymy też na tej podstawie, że Wargaming potrzebuje mniej więcej pół roku, roku, aby określić, czy linia się przyjęła, także może za rok na przykład usłyszymy, że polskie czołgi dostaną buffy. Średnie mam na myśli oczywiście, bo ciężkie są raczej w miarę zbalansowane, także no zobaczymy, zobaczymy, ale skupiając się na nowych gałęziach. Co mamy dalej? Rozgrywka czechosłowackimi ciężkimi będzie głównie oparta na ich pancerzu. O, pojazdy te będą całkiem ciekawe. W najbliższym czasie na Super Test zostanie wypuszczony czołg premium 7 poziomu, od którego zaczną się prace z gałęzią. Czołg premium 7 poziomu będzie miał cykliczne, standardowe przodowanie działa.
Czyli, moi drodzy, możemy przypuszczać, że to będzie coś, co będzie jarać fanów heavyków, będzie jarać takich graczy, którzy lubią wolniejsze czołgi, jak właśnie Lewandowski, Eseta, może Maus. Pytanie, czy to będzie takie 20 na godzinę, czy takie 25-30 na godzinę. To jest bardzo istotne. Ja ogólnie lubię takie czołgi, które bazują na pancerzu, ale też bez przesady. Nie chodzi o to, żeby czołg był bazujący na pancerzu jak Maus, ale w sumie no to go nie ma w starciu z Goldem, tylko żeby miał pancerz, ale taki autentyczny, taki prawdziwy, taki najprawdziwszy pancerz, no to chyba ma Early, prawda? Że naprawdę, no jak go widzisz, to wiesz, Gold i to i tak nie wystarczy. <laughs> I takie coś akurat to ja lubię w czołgu, który ma bazować na pancerzu. No więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o tą siódemkę, to tutaj mamy ją, moi drodzy, na ekranie. Pojazd nazywa się Skoda T45 i no parametrami nie zachwyca. To jest chyba delikatne bardzo określenie. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że ma bazować na pancerzu, a tak. Dolna płyta pewnie będzie bardzo miękka. Garnek na wieży niemały. Do tego, moi drodzy, tutaj jakiś włas, no, który może być czułym punktem. Naprawdę, no, patrzę na ten model i okej, ta górna płyta wydaje się być dobrze skontowana, ale jest na tyle dużo czułych punktów, no i słabe boki tył, że no nie wygląda to ciekawie. Wygląda to wręcz nieciekawie i czołg pewnie będzie nie tylko łatwym takim celem, workiem z HP, tak to się mówi po prostu szczerze o czołgu. I do tego jego działo jest również nieporywające, bo to jest 85 na siódmym tierze, to powinna być co najmniej setka, a najlepiej to tak 122, coś takiego, że jak rąbnie, to poczujesz. No a tutaj mamy damage 220, no więc no sorry memory, ale to mnie nie porywa. Też penetracja 185, bez zgody ten czołg nie będzie w ogóle istniał w starciu z dziewiątkami. Także wstępne wrażenia są nieciekawe, ale oczywiście będzie to fajny worek z HP, bo 1500, więc tyle co Tiger 1, tak? Jak w niego będzie strzelał, to będzie przynajmniej ładnie zbierał. Zobaczcie, idzie 30 na godzinę, więc tak tylko przypuszczalnie możemy założyć, że czołgi z linii też będą jeździły około 30 na godzinę. No, tyle o tym pojeździe, mówię, to są wstępne parametry, na pewno on się jeszcze będzie zmieniał, ale wstępnie możemy założyć, że może być gruz, może być <laughs> gruz. Lecimy dalej. Serwer Piaskownica 2021. W 2021 roku pojawi się wiele testów na serwerze Piaskownicy, czyli będzie aktywnie ten serwer działał. Teraz to bym powiedział, że jest raczej niezwykle rzadko. Naprawdę, bardzo rzadko coś się testuje na Piaskownicy obecnie. Już prędzej na testowym. A kiedyś było inaczej. W pierwszej połowie roku będzie ich naprawdę dużo. Już pod koniec zimy planuje się uruchomić pierwszą iterację, zmianę w artylerii, amunicja HE i załoga 2.0.
pod koniec zimy, czyli niekoniecznie to będzie, moi drodzy, styczeń. Niekoniecznie, to może być końcówka zimy, także możliwe, że w marcu będziemy coś testować. Trochę późno, myślałem, że szybciej w sumie. Także chyba to jeszcze wszystko będzie nieco przyciągnięte w czasie. Jeżeli piaskownica będzie w takim marcu, no to pewnie Włochy ciężkie też mogłyby wejść dopiero w kwietniu, maju. No tak zakładam, że chyba nie mają takich ambitnych planów, żeby wszystko na początku roku robić, także coś czuję, że jeszcze na te wszystkie linie to my poczekamy. Kolejna informacja jest o schematach. To mnie bardzo zainteresowało, bo jestem trochę takim przykładem osoby, która ma te schematy, ale jest i tak w tyłku, no bo nie może z nimi nic zrobić. Po prostu mam, ale nie tam, gdzie powinny być. I zobaczmy, co napisano. Trwają prace nad konwerterem schematów. O Jezu, <laughs> przepraszam. Trwają prace nad konwerterem schematów, który umożliwi zamianę schematów na te, które nas interesują. Najważniejsze. Schematy mogą zostać użyte jako waluta w jednym z przyszłych wydarzeń i jeżeli pomysł się spodoba, możliwe, że będzie pojawiał się cyklicznie, a z czasem zaimplementujemy go na stałe. Ja się bardzo cieszę. Właśnie to mnie interesuje, aby mieć od razu schematy, jak wyjdą czechosłowackie ciężkie, włoskie ciężkie, no bo teraz trochę mam, ale za mało. Niektóre schematy są totalnie bezużyteczne, bo dostajemy je, ale już mamy wszystko z drzewka zbadanego, także tutaj akurat się cieszę, że planują taki konwerter schematów zrobić. Pytanie, kiedy konkretnie to by miało wejść, pewnie właśnie tak połowa przyszłego roku. Teraz szczegółowe informacje o linii frontu i Stalowym Łowcy, no bo coś tam się mówiło, że powróci w przyszłym roku, ale na jakiej zasadzie, uwaga. W pierwszej połowie roku zostanie jako pierwszy uruchomiony tryb Stalowego Łowcy. To mnie smuci, bo ja jestem większym fanem linii frontu, bo tam zarabiam dużo kredytów. Do linii frontu musimy dodać kilka poprawek, czyli czują, że coś z nią jest nie tak i coś tam trzeba pozmieniać. Ja osobiście bym powiedział, że są bugi i nawet nagram o tym film. Jak goście po prostu się teleportują albo w ogóle nie można do nich mierzyć porządnie, bo znikają. Ale takich poprawek, żeby mówić, że tryb jest nieudany, no to nie sądziłem, że trzeba dodać. Nie sądziłem. Podejście będzie takie jak dotychczas. Tryby będą uruchamiane raz w miesiącu. Ok, czyli ta sama zasada. W Stalowym Łowcy pojawi się nowy tryb wolnej kamery, obserwator, który pozwoli na obejrzenie do końca całej potyczki. Będzie on działał zarówno dla formatu solo, jak i plutonów. To może być trochę niebezpieczne, że gdyby dwie osoby razem ze sobą grały, to można byłoby mówić: ej, ten jest tam, a tamten to w ogóle pojechał w drugą stronę, teraz go zaatakuj. To może być trochę niebezpieczne pod kątem ustawek, ale liczymy, że nie będzie nikt takich ustawek chciał robić, tak? Trzeba zakładać, że będą wszyscy uczciwie do tego podchodzić.
Popracujemy nad powtórkami w Stalowym Łowcy. No teraz nie da się ich odpalać, także to jest trochę słabe, no bo czasami chcemy sobie zobaczyć jakąś akcję, wyjaśnić jakiś moment, a się nie da. I dupa. Zbalansowane zostaną niektóre pojazdy Stalowego Łowcy. Zmiana charakterystyk technicznych, czyli te, które są pewnie mniej praktyczne, będą teraz bardziej praktyczne, albo taki Harbinger dostanie nerfa, zobaczymy. No to jest po części dobre, no bo teraz wiadomo, że niektóre pojazdy są rzadziej stosowane. Taki Warek to mi się nie wydaje, aby był topowym pojazdem. Dla linii frontu planujemy poważniejsze zmiany, ale jeszcze za wcześnie, żeby o nich mówić. Co do niektórych nie podjęto jeszcze decyzji w firmie, dlatego tryb wystartuje tak późno. No to chyba naprawdę mają jakieś takie problemy z tym stalowym, przepraszam, z linią frontu. No to wygląda jak by naprawdę tam był jakiś dramat z tym trybem, no ja nie wiem. Jeszcze może zarobki będą obcięte, żebyśmy nie zarabiali tak dużo. Może to chcą właśnie zmniejszyć, kurde. No bo mnie to dziwi, że takie tutaj są problemy. Nie wydawało się wcześniej, aby tak było źle. No ten tryb jest od tak dawna, mieli tyle czasu, aby go dopracować, a teraz no mamy problemy poważne, chcemy go dopracować, tutaj to, tamto, siamto. Trochę jestem w szoku. Czarny rynek 2021 i komentarz bez komentarza. <laughs> Powiem wam tak, no ten przeciek, który był, że będzie Renegat, Dwulufowiec, Type 62, Lew i tak dalej, to sobie możemy wiecie gdzie wsadzić. Wiecie gdzie. Mi się nie wydaje, aby ten przeciek miał rację bytu. Okej, to, że nie udzielają komentarza ma znaczenie, to znaczy, że chyba naprawdę to może być niebawem, w sensie 2-3 miesiące, ale tak analizując ten przeciek z perspektywy czasu, tego co mamy teraz w paczkach i w kalendarzu adwentowym, to ja w ten przeciek nie wierzyłem i nie wierzę, nie wydaje mi się, aby on miał szansę się sprawdzić, może w małym stopniu, ale wątpię w ten przeciek teraz. Sklep z obligacją to jest rzecz, o którą pytacie non-stop. Kiedy kolejne czołgi w sklepie z obligacją? Kiedy zmiana? I mam, uwaga, będą zmiany. Staramy się dodawać aktualizacje 2 razy w roku. Staramy się. Wychodzi tak, że raz na ponad rok. <laughs> Dodamy więcej ciekawych rzeczy i na asortyment. No czołgi dodawać! Czołgi dodawać, tam jest mało ofert. Moim zdaniem w sklepie z obligacji jest za mało czołgów premium. Tam powinien być większy wybór. Ja nie mówię, że tam ma być Defender. No głupi nie jestem. Trzeba byłoby naprawdę troszeczkę się puknąć w głowę, żeby myśleć, że tam będzie Defender. Nie będzie nigdy. No chyba, że będzie coś lepszego Defendera, dużo lepszego w grze. Ale jakieś takie czołgi, które są spoko, ale nie przesadzone, no to mogłyby się tam pojawić, prawda? Nie mówię, że mówię jakieś Defendery czy dwulufowce, no taki to nigdy nie będzie raczej. Ale coś takiego, chociaż okej, to fajnie by było tam zobaczyć taki 50 TP prototyp. No kurde, no jak ja bym go tam widział, ja bym go naprawdę tam widział. Byłby to chyba najlepszy wybór wtedy ze wszystkich.
Co mamy dalej? Zmiany map w 2021 roku. Staramy się dodawać jedną mapę co pół roku. O, różnie wam to wychodzi. Oczywiście w 2021 roku na pewno pojawią się dwie nowe mapy. Ja bym bardzo chciał, żeby właśnie temat map był mocniej dopracowywany, bo teraz jest tak dużo map, których ja w ogóle nie trawię i które bym od razu, wiecie co zrobił, wyrzucił do kosza, że chcę sobie odznaczyć. A jest tak mało mapek fajnych, że naprawdę masakra. Kiedyś było więcej mapek fajnych, a mi je zabrano, a te słabe zostawili. Ja się czuję trochę pokrzywdzony na tym, prawda? Naprawdę, wiele mapek starych fajnie byłoby, gdyby wróciło. Nie mówię tutaj o takich nawet mapach jak Bagno, prawda? Czy Komaryn, ale były mapy, które po prostu kojarzyły się przyjemnie. No Port to chyba nie muszę mówić, że to też była taka mapa fajna. Stalingrad. No chciałbym, żeby te mapy wróciły. Na pewno, jeżeli mają nie wchodzić nowe, no to chociaż niech stare wrócą po prostu w wersji HD. Ogólnie chcemy zmienić podejście do tego, jak lokacje trafiają do gry. Jeśli wszystko się uda, to być może pojawi się specjalny tryb, w którym każdy będzie mógł zobaczyć i przetestować mapy już na etapie prototypów. Odbywać się to będzie przez zwykłe głosowanie i przesyłanie swoich opinii. Pozwoli to zawęzić pracę do map, na które gracze głosowali najwięcej. No tak, tylko że to jest takie obchodzenie trochę problemu. Powinno być dużo mapek, a nie tutaj testować dwie pół roku, co nie? No to nie o to też chodzi. Niech one sobie nawet wejdą. Jeżeli się okaże, że mapa jest niegrywalna, no to po miesiącu sobie ją wyrzucą szybką mikroaktualizacją i tyle. Ale nie tak, że będziemy teraz pół roku testować jakieś mapy i znowu czekamy milion lat na nową mapę, a naprawdę mapy są ważną częścią gry według mnie. Bardzo zmieniają podejście gracza do gry. Ten temat jest bardzo zlekceważony obecnie, moim zdaniem. Balans gry w 2021 roku. Po nerfie pojazdów kołowych pojazdy te stały się słabsze. No, słabsze po części, natomiast wciąż bardzo dobre. Znacząco spadły średnie obrażenia na bitwę 20% oraz zmniejszyła się ich przeżywalność w walce. Dlatego uważamy, że sytuacja z nimi ustabilizowała się i jest bardziej adekwatna. W tej chwili nie ma planów dalszego nerfienia tej gałęzi. Tak i nie. Jest to linia gorsza niż była, wciąż jednak bardzo dobra i lepsza od innych. Więc czy jest to moment, w którym mówimy, tak, kołowce są eleganckie, są takie same jak reszta? Nie. To jest moment, w którym ewentualnie poprawiamy inne linie, aby były bardziej porównywane z kołowcami. Nie twierdzę, że mamy nerfić dalej kołowce, bo to będzie zbyt toksyczne dla osób, które już teraz je mają, ale powinno się inne lighty poprawić. Moje zdanie jest takie, szczególnie chiński light, Sheridan i Rheinmetall Panzerwagen, bo one nawet nie dorównują do T100LT i AMX 13105. Może się zgadzacie, może nie, taka jest moja opinia.
Nie mamy konkretnych planów, które pojazdy należałoby obecnie osłabić. Zapewne przyjrzymy się na początku AMX-owi Czachę Czesze, któremu przydałby się niewielki buff. Niewielki buff? Potężny buff. Ten czołg jest tak beznadziejny, że naprawdę ma kiepskie działo, ma zerowy pancerz, jest za duży. Tutaj to by się przydał potężny buff. Nie wiem, kto to testował, patrzył w ogóle. Czy widzieliście kiedyś AMX CDC w bitwie? <laughs> Ja widziałem, jak nim grałem i ginąłem, robiąc dwa strzały w bitwie. To była moja analiza czołgu, jak zebrałem za 1000 dolarów. Bo nie ma pancerza ten czołg, absolutnie. Po osłabieniu Progetto gracze nadal chętnie grają tym pojazdem. W bitwach rankingowych czołg znajduje się w pierwszej trójce. Pamiętamy, jak dyskutowano o tym osłabieniu i te wszystkie krzyki, że czołg został przez nas zabity. Nikt nikogo nie zabił, czołg stał się nieco bardziej zrównoważony pod względem swojej roli na polu bitwy. No Progetto na pewno jest pojazdem, który teraz jest na podobnym poziomie co TVP i Budget, jeżeli chodzi o jakość. Kiedyś był dużo lepszy od tych magazynków, teraz wszystkie te magazynki warto tak samo robić w zależności od tego, kto jaki styl bardziej sobie ceni i woli, co nie? Ale kiedyś Progetto był top 1 i nie ma tematu, żeby analizować, czy TVP jest dobre, tak samo. Nie jest tak samo dobre. Przynajmniej nie było. Teraz jest. Także teraz po prostu jest balans na średnich magazynkach 10 tieru. Czy tryb bitwy drużynowej w ogóle powróci? Może, ale obecnie bardziej myślimy o trybie 7 na 7. No ja jakimś tam największym fanem trybu 7 na 7 nie jestem. No ale fajnie jest, że są też inne tryby niż 15 na 15 randomek, co nie? Standardowe czołgi poziomu 11 i 12. Uwaga, odpowiedź. Odpowiedź na to pytanie jest dosyć trudna. Tak, ale nie. Nie, ale tak. Są plany, aby coś zrobić w tym kierunku. Na pewno przyjrzymy się temu w 2021 roku, ale tylko wewnętrznie, bez żadnych testów czy zapowiedzi. Nie ma planów wprowadzenia do gry czołgów 11 poziomu, ale są plany, aby zrobić coś innego z pewnym postępem technologicznym. Czyli ewentualnie może takie ulepszenie 10 tieru, taki tier 10,5 może. Tak opowiadałem ostatnio. Chcą coś zrobić, bo to jest potencjał. Oczywiście na przyciągnięcie graczy, że wow, coś więcej niż 10 tier, ale nie 11. I zarazem to jest też sposób, aby wiadomo zarabiać. No wiadomo zarabiać, także tutaj na pewno będą działać, aby jakoś ten temat wykorzystać. I teraz odpowiedzi na inne pytania. Na razie brak planów na dalsze dopracowywanie systemu komunikacji w bitwie w pierwszej połowie 2021 roku. To mnie nie dziwi. Misje osobiste 3.0 jeszcze nie. Wyposażenie 2.0. Sądząc po statystykach, liczba różnego rodzaju kombinacji wzrosła. To na pewno. To na 1000% jest teraz dużo ciekawiej z tym.
200 dużych pudełek i żadnego pojazdu premium 8 poziomu. To jest po prostu niemożliwe. Niech tacy gracze się do nas odezwą. Odezwą i co? Zwrócicie im kasę, czy dacie wszystkie 4 czołgi? <laughs> Moja opinia jest taka, że da się z 200 dużych pudełek nie dostać żadnej ósemki. Znam mnóstwo osób, które kupiły 100 pudełek i dostały figę z makiem, jakieś tam style i szóste tiery, także da się. Te paczki mogą być po części ustawione. Analizują, jak często kto po prostu kupuje coś u siebie na koncie, czy będzie go stać, aby kupić kolejne. Mam takie podejrzenia, że to może być wszystko troszeczkę zaprogramowane, dlatego że po prostu już są jakieś tam liczne głosy, że w World of Warships Wargaming zwraca kasę nawet za paczki, bo coś tam jest nie tak, to skoro w World of Warships coś tam kombinują, to może i w Wocie komputerowym, w World of Tanks, prawda? Są jakieś tam ustawki w tych paczkach. Mnie to by wcale nie zdziwiło, bo niektórzy naprawdę mają takiego pecha, że to jest szok. I 200 pudełek według mnie to jest i tak tak dużo kasy, żeby nie dostać czegoś, że to jest masakra. Powinna być jakaś gwarancja, że po 75 paczkach, no musi ci ten w końcu czołg wypaść. To by było bardzo pozytywne według mnie dla graczy i dla firmy, dlatego żeby to oznaczało, że dobra, kupię te 75 paczek, ale przynajmniej na 1000% dostanę czołg. To byłoby według mnie nawet lepsze niż teraz. Ale o tym Wargaming nie pomyślał. Może im się nie opłaca, pewnie jakieś tam obliczenia mają. Przykro nam to mówić, ale w 2021 roku zmian w czacie głosowym nie będzie. Jakość, interfejs, czat, kanały, czarna lista, były jednak takie plany. No dobra, no jakoś to przeżyjemy. W 2021 roku nieznacznie zmodyfikujemy interfejs wyboru trybów. No tylko żeby te inne tryby jeszcze były, prawda? Ja bym chciał, żeby był tryb, gdzie walczy nacja na nację. To było zawsze dla mnie takie fajne. Skrzynki z nagrodami nigdy nie zostaną zaimplementowane na stałe. Poczekamy, poczekamy i zobaczymy, co wtedy powiedzą. Czołgi premium 9 poziomu. Bez komentarza. Co, jak i kiedy ogłosimy w swoim czasie. Moja opinia jest taka, że czołgi premium 9 poziomu prędzej czy później się pojawią. Po prostu to jest złote jajko, to jest złoty interes dla Wargaming. Ten tier jest jeszcze taki pusty, prawda? Nic tam takiego specjalnego nie ma, że mogą tam naprawdę poszaleć i te ceny dziewiątek premium mogą być wyższe niż ósemek, także można na tym zarobić naprawdę mnóstwo mamony i coś czuję, że takie czołgi by kosztowały po 250 zł i one prędzej czy później się pojawią. To jest oczywiście moja wersja, możecie się z tym nie zgadzać, ale ja czuję, że tutaj jest potencjał i Wargaming go wykorzysta, także może nie jutro, może nie za pół roku, ale za rok, dwa, zobaczycie, coś się pewnie będzie działo.
No i na koniec miałem wrócić do tematu przepustki bitewnej. Jeżeli chodzi o tą przepustkę bitewną, przepustka bitewna będzie pojawiać się cyklicznie, jak do tej pory co kwartał i oczywiście w 2021 roku spodziewać się możemy 3 sezonów przepustki bitewnej. Wiosna, lato, jesień, z zimowym przerywnikiem. Kolejny Battle Pass zostanie uruchomiony wiosną 2021 roku, czyli jeszcze poczekać nam przyjdzie, prawda? Etapy głównego postępu będą teraz 3 razy dłuższe, czyli dopracowują tego Battle Passa. Chcą, aby to było naprawdę potężne wydarzenie. Zresztą widać to po ilości zapowiedzi, trailerów. I przepustka teraz będzie podzielona na 3 rozdziały, a każdy z nich będzie dotyczył innej maszyny, przy czym będą to 3 różne klasy pojazdów. Główną nagrodą będzie styl 3D dla każdej z nich. Mówi się o tym, że teraz to będzie też TEDek, prawda? TEDeka jeszcze nie było, teraz będzie TEDek, czyli pewnie Med, Heavik i TEDek. Jeżeli chodzi tutaj o kolejną innowację, styl 3D zostanie wydany niemal natychmiast, ale wraz z postępem w rozdziale będzie się on bardziej detalizował. To znaczy będzie bardziej szczegółowy, będą dochodziły nowe elementy wyglądu zewnętrznego, a w momencie ukończenia rozdziału stanie się w pełni kompletny. Uważam, że to jest bardzo fajny efekt wizualny i to jest przyjemne, że takie coś wykombinowali, a nie, że dopiero tam z 45. etapem zobaczysz różnicę w wyglądzie pojazdu. Gracze będą mieli więcej możliwości wyboru wyposażenia z nagród, to mnie cieszy, bo ja sam na tym bardzo korzystałem. Po prostu wybieram sobie tak, jakie mnie interesuje, a to jest ważne, żeby nie mieć nie wiadomo byle jakiego wyposażenia, tylko takie, które potrzebne nam jest. Punkty postępu będzie można zbierać w bitwach rankingowych, linii frontu i stalowym łowcy, czyli też w innych trybach. Punkty postępu można będzie zdobyć za wykonanie dodatkowych dziennych misji, to jest ważne. W przepustce pojawią się nowe rodzaje wyposażenia. Ciekawe, czy będzie na przykład ulepszone wzmocnienie, ale czerwone. A? To by było coś, to by było naprawdę ciekawe. Jeszcze większy buff do HP, wtedy mielibyśmy Mausa, który miałby ile? 3400 życia? O właśnie, mogłoby tak być. I możliwe, że z czasem pojazdami podstawowymi będą także czołgi lekkie, czyli w przyszłej edycji będzie TEDek raczej, a nie light. Tak bym to w sumie podsumował. Także moi drodzy, podsumowując cały ten artykuł potężny. Czechosłowackie ciężkie na pewno mogą być taką klasą, która <laughs> nie będzie jakaś porywająca. Włoskie wydaje mi się, że będą przyjemne.
Jeżeli chodzi o mapy, coś tam się ma dziać, ale trochę trzeba będzie poczekać. Jeżeli chodzi o tryby, które dobrze znamy, Stalowy Łowca, no będzie regularnie w wocie, linia frontu to trzeba będzie poczekać. Tier 9 premium pewnie wejdzie prędzej czy później. No i 11, 12 tiery może nie, ale taki tier 10,5 to już raczej tak. Tak bym to po części wszystko podsumował. Także czekam na wasze komentarze, opinie o tym wszystkim i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. Piąteczka. Cześć!